Masti, a słuchaj, e, powiedz mi, masz ten pas królowej. Myślisz, że kiedyś jeszcze twoje drogi z Martą mogą się przeciąć, czy zamykasz ten rozdział definitywnie?
No zamykam. Ja wiesz, mi się już powoli czas kończy. Chcę zakładać rodzinę, chcę mieć gromadę dzieci, więc kurczę, no.
Czyli co, być może to jedno ostatnie sportowe wyzwanie, zaznaczenie swojej pozycji i zostawienie takiego lekkiego niedosytu. Ja zawsze mówię, podaję przykład Freddiego Mercury'ego, że on umarł idealnie, młodo i został legendą. I...
Ja nie umieram. <laughs>
Ale to jest, ale to jest fajne. Ale przerwę, panowie, jak wam nie odpowiada, proszę opuścić, Michał, i nie komentować z boku, bo, bo naprawdę trochę mi to wkurzyło. Ja nie komentuję twoich wywiadów, Michał. No ale ja nie komentuję twojego, dobrze? No ale stary, no stoisz i się śmiejesz, no. Ja nie komentuję ten, jeżeli walniesz babola. Także daj nam dokończyć.
Da, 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 это Kaukaz! Także after, after party nie będzie trwało teraz bardzo, bardzo długo, ale... Gdzie on? Weźcie to stąd!
Może się nie nadaje na
Albo mnie puśćcie, albo to wyjęcie stąd. Won! Won!
Ty, masz tyle do gadania tutaj, co wiesz? Kto?
Parubo, ty nie
Ile zwyzywałeś, ty? Męska...
Ja ty nie zrobię, obiecuję, obiecuję.
Od lat!
Chodź, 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 chodź. Jeszcze słówko tutaj, słówko do mnie. No to właśnie chciałem zapytać o...
Jak masz jaja, to walcz ze mną. Dostaniesz dwa razy, dostaniesz trzeci, nie? Bo to jest zwykły frajer, k***, potrafi się zachować, przychodzi do kogoś do domu i ubliża śmieć zwykły, nie?
No dobra,
Teraz jesteśmy po walce, schowajmy emocje i tak dalej. Ja bardzo chcę z tobą zawalczyć. Dzisiaj zrobię pierwszy krok do ciebie, bo Bo sportowo, sportowo jesteś mocny, ale ja sobie zapracuję na to, żeby nasz konflikt wyjaśnić w klatce.
Nie, widziałem, oglądałem.
Kiedy ciebie teraz zobaczymy w klatce kolejny raz?
Na pewno w tym roku, na której odsłonie fejmu to będzie, nie mam pojęcia. Zobaczymy. Na początku chcę, najpierw przede wszystkim chcę wyleczyć kontuzję kolana.
Bungee sprzedaje najwięcej per per view. I co o tym myślisz?
Eee, a... Eee, no to możesz się odsunąć? Kurwa, ja pier...
No właśnie.
No i właśnie tego nie lubię. Znaczy nie bardziej chodzi, to już bardziej jest kwestia pijaństwa po prostu i pi pijani i głupi ludzie, ale... Dobra, nie, nawet nie wiem, o czym mówiliśmy już. Ja mam teraz siedemdziesiąt pięć. Eee, weź tą kurwa łapę, odejdź człowieku. Pijaku je... Cały czas kurwa stoisz i przeszkadzasz, rozumiesz kurwa to? No, a nie jesteś na kurwa, po chuj tu stoisz. Widzisz, że wywiad udzielamy, to po chuj tu stoisz, kurwa. Ale to po co tu podchodzicie, kurwa?
Ty, majster, majster, weź, kurwa.
Ja mam kurwa ty chłop.
Kurwa,
jak to się ślizga, kurwa.
Ale on to stary kurwa mój, wypierdalaj mi stąd. Co to kurwa jest w ogóle?
Jesteś tak naprawdę, można powiedzieć, od początku freak fightów. Powiedz mi, na początku chyba słabo się przygotowywałeś, nie, nie lekceważyłeś trochę treningi.
Mówisz o sobie?
Możesz podejść? Jak...
Chłop mówi, że największy przegrany gali, a przejebał ostatnio ze mną walkę na Igrzyskach Gladiatorów. Do...
Nic nie, pok- nic nie pokazałeś. Nie bądź, no, chłopiec do bicia.
Typowy atencjusz.
Ale czemu ty się tak odzywasz do mnie?
Weź odejdź stąd.
Bo co?
Bo jajco.
Bo co?
Co ty robisz, kurwa? Ty jesteś jakiś chłopie, czy co?
Tak.
No, Tomek Olejnik się bije oczywiście, proszę państwa.
Kurde, tutaj trzeba być czujnym na każdym kroku, bo trup ściele się gęsto.
Uff, ja nic nie mówiłam, ja nie podpuszczałam. Możesz podejść?
Zapowiadałeś, że Arkowi ma nie starczyć sił na to, żeby wyjść z oktagonu. Finalnie przeboksowaliście cztery rundy, nie, za, nie udało się tak, jak zakładałeś.
No bo brakowało mu miłości, bo rodzice go kopali w dzieciństwie. E, je alkoholik i chla i wiesz, i to jest takie błędne koło. Zamiast pod, pokazywać jakiś przykład młodzieży, to on pierdoli, że miał rodziców alkoholików i on dlatego chla i dziecka.
To się przełoży na, <laughs> przełożyło na dyspozycję dzisiaj w klatce, to też takie świrowanie trochę.
Co? Bo nie dokończyłem.
To, że go rodzice skrzywdzili, bo ja się pytam o to, jak wyglądała walka, a ty mówisz o tym, że go rodzice skrzywdzili w dzieciństwie.
Mówisz, że oglądałeś walkę i nie wiesz, jak wyglądała walka?
Ja wiem, ja się pytam ciebie, chcę twoje zdanie poznać.
No, no to jest, skoro widziałeś, jak wyglądała walka, to zapytaj ja...
Artur, jeżeli się wyleczysz, to mamy tą walkę. No, ja.
Kamerę, obróć kamerę.
Czy nie?
Przede wszystkim jest jedna rzecz. Byłeś u fryzjera. Higiena wymaga tego, żeby kurwa po fryzjerze się wykąpać. Ty jesteś kurwa owłosiony, człowieku, zobacz.
Ty nie pierdol, tylko powiedz, jak wyzdrowiejesz, będzie ta walka czy nie?
Ale stary, ty dzisiaj mówiłeś, że masz w dupie to, że ja y, jestem chory i możesz zrobić ją ze mną, więc możemy zrobić teraz, kurwa. Tak ci zapierdolę liścia, to tydzień kurwa będziesz z gołębiami latać, a żona z procy cię kurwa karmić będzie.
Ja rozumiem, ale, ale Artur, dużo gadasz, ale to da... Załatwmy kontrakt. Cichy to jest zastępstwo, to jest przecierka. Tak naprawdę tu jest prawdziwy wojownik, z którym ja chciałem wojować i on chciał ze mną wojować. Także Cichy, sorry, przecierka. Machnął ręką, poszedł w pizdu.